Woda kapie z okapu. Wyobraź sobie, że instalujesz sobie płytę indukcyjną, instalujesz sobie okap nad płytą, żeby wyciągał. Wyciągasz to wszystko nad sufit. Przychodzisz któregoś razu, a tu masz kupę wody nakapanej, wyciągasz okap i leci. Po prostu cieknie woda, kapie ci z tego okapu, filtry zamoczone, elektronika zamoczona i w zasadzie nie wiadomo, jak sobie z tym poradzić. <laughs> Cześć, witam ponownie na Skraju Gaju, a ponieważ jesień i zima to czas nieogrodowy, to poopowiadamy sobie trochę o instalacjach domowych i o różnych problemach, których spotkaliśmy podczas montażu. Okap. Okap jak to okap. Żadna filozofia w każdej kuchni jest. I myśleć by można, że to taka prosta instalacja. Okazuje się, że taka prosta nie jest. Są dwie metody montażu. Z wyprowadzeniem na kuchnię, czyli gdzieś tam na szafce jakiś filtr węglowy i tłuszczowy i zanieczyszczeniowy i wszystko to, co wlata tutaj, wylata sobie na zewnątrz, na kuchnię, ale w domu. Zalety są takie, że nie ma podciśnienia, wady takie, że to jednak to powietrze masz cały czas międolone wokół domu, musisz wymieniać filtry, musisz wymieniać wiele różnych rzeczy. Druga opcja jest taka, którą my zastosowaliśmy, gdzie wyciąg z okapu idzie na dach i na dachu kominkiem wywiewowym jest wyrzucany na zewnątrz. Czyli wszystkie te smrody są wyrzucane po prostu na zewnątrz. No i powoduje to niestety, czego nie wiedzieliśmy, że skropliny pojawiają się w całym tym ciągu aż do dachówki kominowej. Niestety nie poradził sobie z tym absolutnie nikt. Ekipa, która montowała kuchnię, nie wiedziała, jak to zrobić. Ekipa, która montowała sufit, nie wiedziała, jak to zrobić. Nasz pan, który świetnie zamontował nam dachówki i dach, też nie miał zielonego pojęcia, jak sobie z tym poradzić. Mało tego, przejrzałem wszystkie filmy na YouTubie i niestety okazało się, że też nie znalazłem żadnego rozwiązania poza ociepleniem rury, które niestety też nic nie dawało. Więc w tym filmie pokażę, jak sobie z tym poradziliśmy, a wcale nie było to proste, trzeba było postudiować sporo rzeczy, dlatego krok po kroku, punkt po punkcie opowiem o każdym punkcie instalacji tej kominowej, wyciągowej, tak żeby każdy z Was miał dokładnie informację, jak to sobie zrobić, tak żeby w żaden miesiąc w roku woda z okapu nie kapała na płytę. I oto jesteśmy na górze, tu gdzie zaczyna się nasza instalacja, tu gdzie zaczyna się serce naszego systemu wentylacji. Tam u góry, na samym dachu, jest dachówka kominkowa Monza, taką jak widzicie tutaj w tej chwili na przebitce. I ona jest dopasowana kolorem Z takim grzybkiem. Ten grzybek niestety jest za ciasny, tam tworzy się podciśnienie, nie odbiera tyle powietrza, ile powinien, więc niestety nie jest najlepszy, ale taki nic innego nie było. Więc ten grzybek jest, ta dachówka kominkowa kończy się tutaj rurą 150. I teraz ważna rzecz, dalszą częścią jest taki odskraplacz kominkowy. Znów to, co widzicie na rysunku. Ten odskraplacz składa się z kilku części. Przede wszystkim na tym rysunku, który widzicie, numer 1 to jest 150 cm średnicy taka rura z takimi fajnymi zatrzaskami, które tutaj widać w boku, i te zatrzaski wchodzą dokładnie w rurę dachówki kominkowej. Później to, co widzicie pod numerkiem dwójką, to jest zbiornik na kondensat. Tutaj zbiera się woda, która gromadzi się przy różnicach temperatur, przy tym, co wywiewane jest ze środka ciepłe i wilgotne, i co się skrapla, skrapla się od razu i jest wyprowadzane na zewnątrz. Czwórka, piątka to jest ten system na dole, gdzie jest znów rura 150 i te dziurki, które tutaj widzicie, to są dziurki, które wpina się dalsze elementy systemu. A gdzie są odprowadzane skropliny? Skropliny odprowadzane są tą rurką, którą tu widzicie, tym wężykiem. Ten wężyk ma takie wyjście właśnie z tego odskraplacza. I jak widzicie dalej, ten wężyk idzie sobie aż tam pod dachówkę i jest nad membraną. Tam widać nawet kropelki, jak się ta woda leje. To rozwiązanie też mi się nie podoba. Tutaj jak widzicie, to jest tej wody całkiem sporo w tej rurce. Ja tą rurkę utnę i normalnie tutaj na dole będzie wiaderko, ale tak czy owak tą rurką skropliny są odprowadzane poza dach.
Tutaj mamy zatem odskraplacz. Pod odskraplaczem jest na samym dole rura. Ta rura to jest 125 rura i tutaj trzeba było połączyć odskraplacz z tąże rurą. No i ponieważ to jest pewien kłopot, bo dachówkę możemy już umieścić tylko tam, gdzie ona pasuje. Rurę mieliśmy już umieszczoną w trakcie robiony sufitu, tą 125, więc trzeba spasować tak, żeby stąd trafić tam. Prostą rurą się tego nie da zrobić, ale do tego są takie specjalne rury montowane do odskraplacza i z redukcją 150 i 125, które można wsadzić w tą rurę, którą właśnie wsadziliśmy ziemną. I właśnie jak wygląda ta rura, to widzicie ją tutaj na rysunku. Ona jest u góry wczepiana w dokładnie ten element odskraplacza fi 150 na te zatrzaski, a dół, to pomarańczowe, które widać, to jest redukcja, którą można doskonale wsadzić w rurę 125 i to jest tak, że rura 125 jest tutaj, a redukcja wchodzi w środek, więc nie ma obawy, że na zewnątrz coś będzie wyciekało, bo jeśli coś się tylko skrapla, to i tak będzie się skraplało w środku. No i na samym dole tutaj jest oczywiście rura fi 125. To jest nasz błąd, powinniśmy wstawić rurę 150, ale było 125 i ta rura 125 dochodzi do samego dołu.
Cały schemat wygląda tak, jak widzicie tutaj na tym obrazku. Czyli numer 1, to co oznaczenie numer 1, to jest dachówka kominowa. My mamy system Monza i ta dachówka kominowa idealnie wpasowuje się w nasz system Monza. Numer 4 to jest rura taka wychodząca z tej dachówki, 150, pod którą jest wpięty odskraplacz, czyli to, co jest z numerem 5, ten odskraplacz jest membranowy, jeszcze ma taką membranę zabezpieczającą, dokładnie tak samo jak klapki na dole od wyciągu. Szóstka to jest właśnie ta nasza plastikowa rura, która też wchodzi już nam w 150, przepraszam, w rurę 125, która idzie do dolnej części naszej instalacji. No i wydawać by się mogło, że to wszystko, ale to jeszcze nie wszystko, bo jak widać, gdyby to nie było ocieplone, to tutaj z różnicy temperatur i tak nam się wszystko skraplało. Więc problem powstał, jak to ocieplić, bo wprost dowiedziałem się, że musi być na tych rurach, musi być jakieś minimum 10 cm izolacji. No, ale jak to zrobić? No nie zaizolujemy tego najpierw. Oj, strasznie tu ciasno. Nie zaizolujemy tego najpierw, bo nie ma jak, bo się zwyczajnie nie da tego poizolowanego po tej konstrukcji połączyć. Jak już mieliśmy tą konstrukcję połączoną, to wziąłem rurę Spilo. To, co widzicie tutaj, to, co widać tutaj, to jest izolacja mieszcząca się w rurze Spiro. Kiedyś to były fajne takie wełniane izolacje, teraz to jest jakieś 3-metrowe byle 3-centymetrowe byle gówno, takie właściwie jak tkanina filtracyjna. No ale mieliśmy co mieliśmy, więc zrobiłem z tego taką instalację. Wziąłem taką otulinę 3 centymetrową, wziąłem dwa razy do kupy, to daje jakieś 6 centymetrów. Owinąłem całość tutaj i jak widzicie, całość była po owinięciu otuliną oklejona taśmą metalową. Na to poszła jeszcze kolejna 6-centymetrowa warstwa. Jeszcze raz zostało to otulone taśmą, żeby to się nam nie rozpadało, metalową, i na to poszła jeszcze jedna taka warstwa. Całość została dokładnie obizolowana, obklejona taśmą. Czyli tutaj mamy jakieś 6, 6, powiedzmy 15, minimum 15 cm, minimum 15 cm izolacji termicznej. I to powoduje, że faktycznie na tym odcinku tych skroplin nie ma. Użyliśmy do tego po prostu takiej maty, bo nic innego nie miałem. Gdybym miał to teraz robić, to prawdopodobnie kupiłbym taką samoprzylepną wełnę. Przy czym nie jest to takie proste, bo jak widzieliście na tym rysunku, to są bardzo duże różnice średnice. Ten odskraplacz, jak widzicie, tu jest taki balon. On jest taki duży, tu jest ta jeszcze rura, która jest dopasowana, więc nie da się w prosty sposób tego zaizolować, więc izolacja taką włókniną, czy też wełną mineralną luźną i obklejenie tego folią to był jedyny sposób, na który wpadłem. I ta góra trzyma się dokładnie w ten sposób i bardzo ładnie działa. Powoduje, że właściwie zniknął nam problem skroplin, ale zniknął też dlatego, że dolna część instalacji jest też zrobiona nie tylko rurą, ale też zawiera jeszcze odskraplacz. I właśnie teraz w chwili przejdźmy na dół, pokażę Wam tą dolną część instalacji, jakie tam trafiliśmy pułapki, bo popełniliśmy też śmieszne błędy, których warto nie popełniać i jakie tam są elementy instalacji, o których nie przyszłoby nam do głowy od razu na samym początku. Idziemy na dół.
Teraz jesteśmy w dolnej części naszej instalacji i po kolei co mamy tutaj. W szafce mamy takie oto rzeczy. To, co widzicie na samej górze, to co za chwilę pokażę w zbliżeniu, wszystkie części raz jeszcze, to jest odskraplacz. Odskraplacz, który ma za zadanie z tej białej rury, jeśli tam jakieś skropliny się pojawią, bo mogą się jakieś te resztkowe skropliny pojawiać, to odskraplacz zbiera to w środku, w takim pojemniku i tym wyjściem tutaj od odskraplacza wychodzi do rurki na zewnątrz. Odskraplacz macie tutaj na rysunku pokazany dokładnie, jak on wygląda. Co ważne, on jest trochę nieprawidłowo zrobiony, bo jest nieszczelny. Tutaj, w tym miejscu, o, tutaj gdzie widać, jest zrobiony tak, że niestety trzeba go zasilikonować, bo inaczej może tam cieknąć woda. W środku ma taki zbiorniczek u góry, montowany jest do rury 125 mm, to jest odskraplacz na 125 mm i na dole ma też odejście 125 mm, plus tutaj ma odejście 5 cm, 50 mm, takie jak zwykła rurka kanalizacyjna. Tutaj jest przyczepione do niego kolanko. Jeśli woda się tam będzie zbierać, to woda tym wężem będzie wylatywała sobie do butelki. Tego jeszcze nie skończyłem, no to przy okazji teraz, jak już jestem, to zrobię tą robotę do końca. Do tego potrzebny mi taki zaworek. Tu jest wąż paliwowy, który akurat tak się świetnie składa, że on idealnie pasuje do tego zaworka. Po co jest ten zaworek w ogóle?
Bo jak się okazuje, cała instalacja, jeśli puścimy na maksa cały kominek, cały wywiew, puścimy na maksa, to on tą rurą idzie i ta dachówka kominowa, którą widzieliście, ona jest niestety nie najlepsza i tworzy się nadciśnienie i okazuje się, że gdyby ta rura była odetkana, to tutaj wieje. Jak tutaj puścimy kominek, to duża część powietrza wraca tą rurą ze względu na to, że dachówka kominowa nie potrafi tego odebrać, więc część wraca tutaj. Żeby tutaj nie wracała, no to właśnie musimy zastosować taki zaworek zamykany, żeby nie wracała woda. Natomiast jak zamkniemy tutaj, no to te skropliny, które potencjalnie się zbiorą, nie bardzo będą miały gdzie wylatywać. Więc ten zaworek jest taki, że co jakiś czas go opróżniamy do butelki po to, żeby ewentualną wodę, skropliny, które się tam zbierają, wyrzucić, wylać, najzwyczajniej w świecie wylać. Więc teraz musimy tylko tą rurkę dociąć, włożyć zaworek z jednej strony, włożyć z drugiej, wrzucić do butelkę i będzie instalacja w pełni skończona. Rurka odcięta. Teraz wkładamy nasz zaworek. O! Teraz dopasujemy drugą część rurki do butelki. Tutaj stanie butelka. Zwykłe nożyczki. To jest wąż dość twardy, więc trzeba się liczyć z tym, że będzie to trochę trudno odciąć, bo to jest wąż paliwowy, który się nam udało dopasować. No i teraz wciskamy tutaj, wsadzamy sobie butelkę do wody i tutaj będzie nam spływać, będą nam spływać skropliny. Teraz jest to otwarte, jak widać skroplin chwilowo nie ma żadnych. Zamykamy zaworek. O, i w zamkniętym zaworze teraz nie będzie nam dmuchać. Przejdźmy przez resztę tej instalacji. Tutaj, jak widać, ten kawałek to jest rura Spiro. Jak widać, my zdecydowaliśmy się w ogóle tej rury nie rozciągać. Ona jest rozciągnięta tylko tyle, o ile. Jest założona na odskraplacz, zamknięta opaską zaciskową, taką metalową, ona się świetnie sprawdza. I na dole jest zamknięta nad tym czymś, to coś, to jest redukcja. Ta rura ma 150, to jest zwykła rura kanalizacyjna średnicy 150. Dlaczego? Bo okazuje się, że okap też miał 150, ale jak robiliśmy dach, to jeszcze nie wiedzieliśmy, że okap będzie 150 i rura w dachu, przepust w dachu jest zrobiony rurą 125.
Więc musieliśmy zastosować redukcję, dlatego tu jest rura 150. Elastyczny kawałek, bo wyszło nam to trochę niecentrycznie, elastyczny kawałek takiej rury Spiro 125 jest zamocowany między odskraplaczem na 125 i rurą 150 przez redukcję. To jest zwykła taka redukcja, jaką znów tu widzicie na przebitce, ze 150 na 125. I z tym redukcją pojawi się, jest jeszcze związany kolejny błąd, który zrobiliśmy, który spowodował, że przejrzałem znów całą instalację, bo ten nasz wyciąg w ogóle nie działał, w ogóle nie ciągnął powietrza. Dlaczego? Tą redukcję zrobiliśmy od razu na samym dole tutaj. Ta redukcja, jak widzisz na załączonym obrazku, ona się składa z takich fragmentów około 2 cm kolejnych redukcji. No i okazało się, że te 2,5 cm wyszło zaraz gdzieś tutaj, na tej wysokości, zaraz na samym dole. A w okapie, na samym dole, zaraz w tym samym miejscu, gdzie zaczyna się wejście do rury, są takie klapki. Takie klapki, one są normalnie zamknięte i jak wieje w ten deseń i jak zaczyna wiać wentylator, to te klapki się tak otwierają do góry. Zamykają, jak jest pusto. Teoretycznie, żeby powietrze się nie cofało, wywiewają, jak się otwiera, to jak zaczyna wiać wyciąg, to otwierają się do góry. Zamykają, otwierają. Normalnie jak wieje wyciąg, są otwarte, jak kończy się wyciąg, są zamknięte. No a ponieważ ta nasza redukcja była na samym dole, czyli zaczynała się tutaj, to jak klapka się chciała otworzyć, to nie mogła, bo była blokowana przez redukcję. I musieliśmy to jeszcze raz przerabiać, dlatego jest wstawiona ta rura 150 na taką wysokość. Dopiero tutaj jest redukcja ze 150 na 25. Dopiero dalej jest rura Spiro, łącząca ten odskraplacz i odskraplacz wchodzi do sufitu w rurę 125, a resztę to już widzieliście na strychu. Normalnie przy gotowaniu, przy użyciu wyciągu, to ten zawór będzie w pozycji zamkniętej, żeby tutaj nie cofało się, a jak już wyciąg zostanie użyty, no to trzeba będzie ten zaworek odkręcić, żeby potencjalnie spuścić wodę. Jest to faktycznie trochę niewygodne, bo trzeba o tym pamiętać, natomiast to jest jedyny sposób, który zapewnił nam to, że nie leje nam się woda na płytę. Jeszcze raz w zbliżeniu dokładnie, z czego się składa instalacja. To jest ten rzeczony odskraplacz, który jest tutaj, jak widzicie, wklejony na silikon do tej rury 125. Trzeba było wkleić, bo się niedobrze trzyma. Tutaj ta szpara, gdzie on jest łączony, jest zaklejona taką taśmą. Ta taśma jest używana do rekuperacji, do kanałów uszczelniania, do owijania, do izolacji. Jak widzicie, ona jest taka z krateczką, wzmacniana taką siatką, właśnie po to, żeby się nie rwała. Bardzo dobrze trzyma, bardzo dobrze uszczelnia. Tutaj jest wyjście A to kolanko to jest zwykłe kolanko sanitarne, do którego jest przyklejony, uwaga, wąż taki, szybkozłączka celfastowska, ona jest też wklejona na klej, bo trochę trzeba było pokombinować, bo to kolanko nie pasowało do tego węża. Więc jest kolanko, złączka celfastowa do węża ogrodowego, półcalowa, przewód paliwowy, zaworek półcalowy do węża ogrodowego, no i kawałek przewodu i butelka, to już widzieliście. Tu jest opaska. Ta opaska metalowa jest bardzo ważna. Ona trzyma rurę Spiro na 125 rurze od odskraplacza. Rura Spiro idzie tutaj. Tu jest druga opaska, która trzyma na redukcji. Ta redukcja jest tutaj zredukowana, odcięta na 125 i opaską przymocowana rura Spiro. Redukcja jest założona na rurę 150 i rura 150 jest założona tam, w tym otworze jest okap. Okap ma wyjście też 150 mm, przystosowane do włożenia takiej właśnie rury, a tam, co jest też trochę błędem, słabo to widać, ale tam jest gniazdko, z którego okap jest zasilony. Ono powinno być podniesione trochę wyżej, bo w zasadzie teraz nie ma jak tego okapu odłączyć. No ale on jest odłączany raz na 5 lat na pomiary elektryczne, więc jakoś da się to przeżyć. Tak wygląda cała instalacja, dolna część w dużym, w dużym zbliżeniu. I dzięki takiej oto instalacji, tu Tajfun z grzanką potwierdzają, że tak działa dobrze. To dobre pieski, dobre. Dzięki takiej oto instalacji mamy święty spokój. Od kiedy zrobiliśmy to, tak jak pokazałem Wam na tym filmie, od tego momentu nic nam tu nie kapie, nie mamy tutaj żadnych problemów, wody już nigdy nie mamy. No i to jest gwarancja tego, że i ten sprzęt, elektronika nam się nie pozwiera, tu nic się nam nie zepsuje. Ale kupa była roboty, zanim doszliśmy, jak to naprawdę zrobić dobrze. Także mam nadzieję, że ten film się przydał. Jak ktoś chce okap i zrobić wyciąg z okapu bezpośrednio na dach, zupełnie na dwór, to proponuję zrobić to od razu tak, jak my zrobiliśmy tutaj. Tylko to, co najważniejsze, szukajcie, jeśli się uda kupić okap 150 i wszystkie rury ciągnijcie 150, bo trochę bez sensu jest przejście ze 150 na 125, a później ze 125 na 150, bo robimy zwężkę niepotrzebną, która też powoduje dodatkowe nadciśnienie, dodatkowe opory w wyrzutni. Gdybyśmy mieli tu całość 150, byłoby dużo łatwiej. Ale mam nadzieję, że ten film się przydał, że unikniecie wszystkich tych problemów, które z takim okapem mieliście, albo możecie mieć, albo jeśli wam woda zakapie, to właśnie podałem wam rozwiązanie.
Daj suba, zachęcam do subskrypcji, bo jesienią i zimą będzie trochę więcej o domu, ale też o ogrodzie też będzie sporo, nie bójcie się, trochę tego też będzie. Skomentuj, jak u Ciebie wygląda okap, bo nas to też bardzo interesuje z punktu widzenia potencjalnych modyfikacji, czy jeśli ktoś coś zrobił lepiej, to żeby zrobić lepiej, czyli skomentuj, jak u Ciebie to wygląda i czy woda kapie Ci z okapu. A na razie do usłyszenia, do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć!